Witam serdecznie wszystkie zodiakalne bliźnięta i zapraszam Was na horoskop na miesiąc marzec. Aura tego miesiąca to dziesiątka denarów. Będzie to miesiąc obfitujący w napływ pieniędzy. Będzie to miesiąc drogich zakupów, takich, na które przygotowywaliście się od dłuższego czasu. Będzie to miesiąc podwyżki, dodatkowych bonusów pieniężnych. Będzie to czas radości finansowej. Sprawy zawodowe. Pokazuje się nam karta pracy, a więc tutaj rzeczywiście dużo będzie do zrobienia w temacie spraw zawodowych. Mamy trójkę mieczy i piątkę pucharów. Wielu z Was będzie potrzebowało dokonać zmiany w swoich sprawach zawodowych. Będzie potrzebowało na chwilę odpocząć. Ta trójka mieczy może pokazywać czas chorobowego, który będzie Wam potrzebny, a może po prostu pokazywać czas jakiegoś urlopu. Być może również, że będziecie chcieli wraz z nadejściem wiosny zmienić swoje stanowisko pracy, postarać się nacisnąć trochę szefa odnośnie Waszego awansu. Trzeba będzie tutaj jakby troszeczkę się nagimnastykować w związku z tym, bo nie od razu uda się Wam ten Wasz plan zrealizować. Jednak będzie to miesiąc, w którym na pewno rozpoczną się jakieś zmiany w Waszych sprawach zawodowych. Rozpoczniecie je Wy sami z taką nadzieją na lepsze jutro w tych sprawach zawodowych. A więc może to być to samo miejsce pracy, a inne stanowisko, ale może też być całkowicie inne miejsce pracy. Zdrowie. Tutaj pokazują się Wam jakieś terapie związane ze sprawami ginekologicznymi. Może to dotyczyć Was albo bliskiej Wam osoby. I tutaj takie oczekiwanie na rezultaty, na to, żeby ta sytuacja się poprawiła. Natomiast już będzie wiadomo, że jeżeli te sprawy zdrowotne rozpoczną się teraz w marcu, to będą one ciągnęły się przez 3-4 miesiące, zanim całkowicie się wyleczycie. Natomiast jeżeli te sprawy już się ciągną jakieś 3-4 miesiące, to ten marzec będzie dla Was takim końcowym etapem tej terapii. Związek, uczucia. Moi drodzy, w związku Waszym może dojść do takich rozpamiętywań jakichś starych sytuacji, starych historii, czegoś, co zabolało Wasze serce. Będą tutaj rozmowy na ten temat i po prostu będzie ta dziesiątka mieczy pokazuje, że jest szansa na to, że całkowicie ten stary temat, który Was gryzie i po nocach spać nie daje, że to on po prostu zniknie. Zostanie przez Was zakończony, zamknięty, obgadany tyle razy, że już sami nie będziecie chcieli tematu podnosić i nie będziecie chcieli tego ciężaru na swoich plecach dźwigać, a więc on całkowicie odejdzie z Waszego związku, z Waszego życia.
I wkroczy tutaj koło fortuny, który zapowiada ogromne zmiany w Waszym związku. I teraz, no, jeżeli ta sytuacja jest bardzo taka mocna dla Was i ciągnie się od dłuższego czasu, to może dojść do ostatecznego rozstania. Natomiast większość związków jednak po prostu przejdzie przez ten trudny czas i zdecyduje się rozpocząć wszystko od nowa. Co w związku z samotnymi osobami? Na pewno odetniecie się od osób, które są dla Was toksyczne i zakończycie toksyczne związki i jakby przestaniecie o tym myśleć, tak? Wyleczycie się z tego. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o poznawanie nowych osób, jest taka możliwość, bo koło fortuny zawsze daje nową możliwość, zawsze pokazuje, że sytuacja może się zmienić. Więc jeżeli jesteście samotni, to za chwilę już ta wasza samotność się zakończy. Koło fortuny wchodzi, aby odwrócić wszystko do góry nogami i teraz pokazać Wam to dobro. I ops, przepraszam. I jeszcze karty Lenormand wraz z swoim tutaj, z takim tematem niespodzianki w miesiącu marcu dla Was. Mamy tutaj jakieś sprawy mocno powiązane z mężczyzną, albo z Tobą samym, albo z jakimś innym mężczyzną, może bratem, może partnerem. Będzie tutaj jakaś konieczność podjęcia przez niego dosyć takich drastycznych kroków, ale są to kroki, których nie może uniknąć, nie da rady uniknąć, tak? A więc jeżeli ktoś był w szponach jakiegoś nałogu, to będzie to taki czas, w którym on podejmuje taką bardzo decydującą, ważną dla niego decyzję, aby z tego wyjść. Zaczyna się leczyć. Jeżeli jest w jakimś ciężkim związku, to postanawia ostatecznie z niego wyjść. Jeżeli jest w trudnej sytuacji zawodowej, to również tutaj z niego decyduje się z tego związku zawodowego wyjść, tak? Czyli ze współpracy z kimś. Jest to na pewno taki czas, dowiecie się o czymś takim, albo będzie dotyczyło Was samych, albo Waszej bliskiej Wam osoby, że będzie to na pewno taki moment trochę trudny i decydujący, zwłaszcza trudny dla tej właśnie osoby, ale ona doprowadzi do oczyszczenia atmosfery i zlikwidowania istniejącego problemu. I jeszcze karta Rada od kart Diament Duszy. Ta karta pokazuje: przytul mnie, przytul i otocz opieką, miłością, radością, ramieniem bliską Ci osobę. Ciesz się chwilami wspólnie spędzanymi. Doceń, że masz tą osobę przy sobie, tak? A jeżeli się rozstałeś, to po prostu postaraj się z tą osobą jeszcze porozmawiać, może przeprosić, może wytłumaczyć i jeżeli jest to możliwe, pogodzić się. Mamy tutaj również kobietę ciężarną. Pamiętaj więc, że jeżeli kiedyś nabroiłeś i teraz chcesz przeprosić, to pamiętaj o tym, że Potrzeba na to czasu, aby ta druga osoba Wam ponownie zaufała. Tak samo jak czasu potrzebuje dziecko, które musi być 9 miesięcy pod serduchem swojej mamy, aby mogło pokazać się Waszym oczom. Tak samo tutaj i te sprawy nie będą tak szybko znajdowały tego pozytywnego zakończenia. Więc jeżeli są jakieś trudne sprawy, to daj temu czas. Natomiast no pamiętaj, jeszcze raz przypominam o tym, żeby zbliżyć się do ukochanej osoby, żeby powiedzieć jej kilka słów, żeby przytulić i rozkoszować się wspólnie spędzanym czasem. Dziękuję Ci serdecznie za uwagę, życzę cudownego miesiąca, a wszystkich zainteresowanych zapraszam na spotkania indywidualne.